Witam Was serdecznie. Wiele z Was ma problemy z rozwiązaniem zadania A2 i w sumie nic dziwnego, ponieważ jest to naprawdę trudna stechiometria. Natomiast uważam, że to zadanie bardzo dobrze obnaża pewnego rodzaju braki właśnie w stechiometrii. Czyli od wielu lat zawodnicy koncentrują się na tym, żeby znać jak najwięcej reakcji z nieorganicznej, żeby znać jak najwięcej związków, żeby szlifować tą teorię, dowiadywać się jakichś tam różnych dziwnych efektów i tak dalej, podczas gdy okazuje się, że zaniedbują często zwykłe obliczenia stechiometryczne. Tak naprawdę stechiometria na maturze, czy nawet na konkursach w podstawówce nie różni się od stechiometrii na olimpiadzie chemicznej. To są dalej te same obliczenia, po prostu sytuacje się troszeczkę nam komplikują, czasami coś trzeba założyć, trzeba rozpatrzeć kilka przypadków, ale w istocie jest to dalej to samo. Niemniej jednak zadanie to powinno nas zmusić do refleksji, jeżeli nie potrafimy go rozwiązać mniej więcej w godzinę, no to znaczy, że tutaj jest jakiś obszar do poprawy. Przy okazji pamiętajcie też, że to, że w zadaniu A2 mamy stop metali, to nie znaczy, że na zawodach będzie stop metali. Może być zwykłe zadanie z chemii nieorganicznej, czyli jest jakiś pierwiastek, są jakieś reakcje, może być jakaś mieszanina, ale chodzi mi o to, że zadanie może wyglądać kompletnie inaczej niż zadania folderowe, bo jeżeli chodzi o korelację folder-zawody, to jak już wiecie, w organicznej i w nieorganicznej ta korelacja jest po prostu najmniejsza, więc trzeba się nauczyć, no tak jakbyśmy się przygotowywali do każdej innej edycji. I teraz tak, co ciekawe, zadanie A2 jest, no można powiedzieć, troszkę skopiowane z bardzo starej olimpiady chemicznej. Nie pytajcie mnie z której, ja to po prostu mam w swojej bazie zadań i pokazuję wam oryginał. Nie pytajcie mnie dlatego, że po prostu ja nie wiem, z której to jest olimpiady, ale wiem, że z jakiejś bardzo starej, coś w stylu między 10 do 20 edycji. I możemy zobaczyć, że wszystko jest dokładnie tak samo, tylko pozmieniały się dane. Tutaj na przykład mamy warunki normalne, a tutaj po prostu jest podana konkretna na jakieś ciśnienie, temperatura, więc wiadomo, Clapeyron i jakby tutaj jest jeszcze reakcja z chlorkiem manganu, a tu jest z chlorkiem cynku. Natomiast poza tym zadanie jest takie samo, oprócz jednej bardzo istotnej rzeczy, a mianowicie, że nastąpiło roztworzenie metalu, którego tlenek nie uległ reakcji wodorem. Tej informacji tu nie ma i to jeszcze bardziej komplikuje rozwiązywanie tego zadania. Bez tej informacji naprawdę to zadanie jest koszmarem. W każdym razie nawet z tą informacją to zadanie nie jest jakieś bardzo łatwe, trzeba się troszeczkę pobawić. Natomiast w związku z tym, że To zadanie jest ze starej olimpiady, więc jakby jest innym zadaniem, to mogę wam powiedzieć, że tu, w tym zadaniu dolnym, oryginalnym nazwijmy to, te trzy metale to wyszedł glin, miedź i cynk. No i właśnie co ciekawe, do tego stopu metali dodaje się właśnie chlorek cynku, więc człowiek sobie myśli, że skoro dodaje cynk, no to pewnie w moim stopie metali nie ma cynku, a właśnie był. To też jest taki fajny błąd myślenia, który popełniamy na zawodach, czy ogólnie podczas rozwiązywania zadań, że no właśnie robimy jakieś głupie założenie, które tak naprawdę po prostu nam się wydaje. To też może nas bardzo cofnąć chociażby w czasie, tak? Jeżeli chodzi o rozwiązywanie takiego zadania. Nie mówię, że takie metale wyszły tutaj, nie wiem jakie wyszły, ale mówię wam właśnie jakie wyszły tutaj. I teraz tak, ja uważam, że takim modelowym zadaniem, na którym warto się skupić, jest 68. edycja, czyli niedawno. I właśnie też była mieszanina pierwiastków, też są jakieś różne próbki, roztwarzano w kwasie. No i na tej podstawie trzeba było zidentyfikować te pierwiastki, więc w ogóle to, co zawsze trzeba umieć, tak? To nie tylko dlatego, że to jest w tym folderze wstępnym. Musicie umieć równanie reakcji roztwarzania metali w kwasach z podziałem na utleniające i nieutleniające, no i w zasadach. A jak z zasadami, no to łączy się od razu amfoteryczność tlenków, wodorotlenków, to też są zawsze klasyki, które trzeba znać, więc to jeżeli chodzi o taki zestaw reakcji, które warto sobie powtórzyć, bo po prostu bez tego nie rozwiążecie zadania. Kolejna rzecz, na którą się warto skupić, to wszelkie obliczenia z ubytkiem i przyrostem masy, prawo zachowania masy kluczowe do rozwiązania tegorocznego zadania A2, bilans ogólny, czyli bilansowanie na x-ach, tak? I później sobie pod te x-y właśnie coś tam podstawiamy, na przykład stopień utlenienia naszego pierwiastka. Umiejętność korzystania z potencjałów standardowych, czyli to są takie klasyczne zadania z płytkami, czy tak zwanymi blaszkami, czyli chodzi o to, że jest jakiś tam roztwór, wrzucamy do niego płytkę i wyciągamy tą płytkę po pewnym czasie. No i patrzymy, czy ta masa płytki nam wzrosła, czy zmalała, jakie właśnie mogły zajść reakcje, to zależy od potencjałów standardowych. Także te zadania często możecie znaleźć z kolei w elektrochemii. No ale są to zwykłymi zadaniami ze stechiometrii, które tutaj by dobrze pasowały do tego typu zadań. I warto też zwrócić uwagę na miareczkowanie, czyli właśnie jak są te analizy stopów, przeprowadzamy te metale w jakieś tam roztwory, no i później z pomocą miareczkowania można ustalić ilości, więc trzeba znać też, na czym polega w ogóle miareczkowanie, jakie tam są klasyczne reakcje do tego, tak? Bo jeżeli też nie potrafimy napisać reakcji miareczkowania, no to będzie problem, dlatego zwróćcie na to uwagę.
I warto też szukać po takich, powiedzmy, mniej klasycznych, no nie wiem, <laughs> źródłach, nazwijmy to. Chodzi mi o to, że jak się uczymy teraz do pierwszego etapu, no to dla Was najbardziej naturalne i słusznie jest to, żeby szukać po folderach A i pierwszych etapach, ale w kontekście tych stopu metali możecie też poszukać po folderach B i drugich, trzecich etapach, zwłaszcza tych starszych edycjach. Bo tu macie na przykład zadanie czwarte z 48 edycji i to jest drugi etap, gdzie jest też analiza stopu, mamy 4 metale, tu jest jakby troszkę inaczej, bo my znamy te metale, ale trzeba tam ustalić skład, z tym, że reakcje przez to są troszkę trudniejsze, ale bardzo fajne zadanie, dużo się na nim nauczycie. No i prawda jest taka, że no nie ma właśnie wielu różnych scenariuszy, jak można ułożyć takie zadanie, więc jeżeli ktoś zrobi tych zadań kilkadziesiąt, to ciężko, żeby na olimpiadzie coś tam go zaskoczyło, zakładając oczywiście, że będzie stop metali, tak? Bo pamiętajcie, że wcale nie trzeba się na to nastawiać. Zadanie może być normalnie z chemii nieorganicznej, więc jakby obowiązuje nas cały czas zwyczajne przygotowanie, tak jakbyśmy to robili, czy by się ten folder pojawił, czy nie, a po prostu możecie poświęcić tydzień czy dwa na takie dodatkowe szlifowanie obliczeń związanych z mieszaninami, no i też właśnie, żeby przypomnieć sobie wszystkie te reakcje metali z kwasami różnymi, tak, i z zasadami, plus te reakcje miareczkowania, bo to i tak Wam się przyda później nawet i w części laboratoryjnej, i na drugi etap też do teorii. Także tutaj analiza tego zadania jest moim zdaniem dosyć łatwa, natomiast samo rozwiązanie zadania A2 nie jest takie proste.